Na program zaprasza województwo łódzkie.
Miasto, na terenie którego się znajdujemy, jest zapewne Państwu dobrze znane. Jego nazwa pochodzi od imienia Sirat bądź Sierat. No, uchyliłem już rąbka tajemnicy i wszystko stało się jasne. Ale istnieje też miejska legenda i jak to legenda podaje genezę ciekawszą. Otóż dawno, dawno temu ojciec z synem płynęli barką po Warcie i syn bardzo krytykował metody rządzenia ojca. Ten tak się zdenerwował, że powiedział: takiś mądry? To se radź. Syn wysiadł i sobie poradził. Jak? Zobaczcie Państwo sami. No to lecimy.
No, Sieradz jest miastem historycznym, jednym z najstarszych w Polsce.
Jego początek w tej chwili datuje się na okres siódmy ósmy wiek już, ponieważ przeprowadzane są badania archeologiczne, to ciągle odkrywane są nowe informacje.
Wystarczy szybki rzut okiem, by dostrzec tu to, co dostrzeżono ponad tysiąc lat temu. Rozwidlenie rzek, wzgórze, no świetne miejsce do zbudowania osady i osadę tu zbudowano. Potem był gród, a do osiemnastego wieku nawet okazały zamek, dlatego to wzgórze zamkowe.
No, zgodnie z nazwą <laughs> brakuje zamku. Oczywiście początkowo był to zamek drewniany, prawda, ale później w wyniku rozwoju za czasów Kazimierza Wielkiego, który, o którym wiemy, że zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, to za jego czasów wybudowano piękny zamek z cegły. To była bardzo duża budowla. Była to siedziba królów polskich. Tutaj mieszkali, przebywali królowie i Władysław Łokietek, i Kazim-, Władysław Jagiełło, i Kazimierz Jagiellończyk.
Warto tutaj wspomnieć, że w przyszłym roku będziemy obchodzić siedemset trzydziestą rocznicę odbudowy Zamku Sieradzkiego przez Władysława Łokietka. Dzisiaj tego zamku nie ma.
Ostatecznie zamek został rozebrany, kiedy byliśmy pod zaborem pruskim. Zaborca nie był zainteresowany zachowaniem elementów polskości, a zatem dał przyzwolenie na to, żeby ten zamek rozebrać. No i został rozebrany.
Spacer po Sieradzu warto zacząć od Starego Rynku. Charakterystyczny średniowieczny układ urbanistyczny zachował się tutaj do dziś. Dlatego z każdego rogu placu odchodzą dwie ulice, ale na tym średniowiecze się kończy. Reszta to już dzieło dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
To było centrum średniowiecznej Polski, Sieradz. Wszelkie szlaki handlowe, turystyczne, komunikacyjne z Krakowa na północ prowadziły zawsze przez Sieradz. Tutaj na tym rynku z, były, odbywały się i spotkania religijne, i handlowe, także gdyby ten rynek mógł mówić, opowiedziałby niesamowitą historię Sieradza.
O tym, że w średniowieczu Sieradz był bardzo ważnym ośrodkiem miejskim, świadczy między innymi fakt, że to tu odbywały się synody duchowieństwa polskiego, a także kilkanaście zjazdów rycerskich.
Tutaj chociażby wybierano, decydowano o tym, kto zostanie królem Polski. Wystarczy tutaj przypomnieć e, królową Jadwigę czy Kazimierza Jagiellończyka, którzy właśnie w Sieradzu na zjazdach szlachty e, zostali królami Polski.
A ten klasztor to jeden z najstarszych zabytków Sieradza. Jego początki sięgają pierwszej połowy trzynastego wieku, kiedy to za sprawą Konrada Mazowieckiego do miasta zostali sprowadzeni Dominikanie.
Tutaj zjechała się szlachta polska i w tymże kościele świętego Stanisława zapadły trzy bardzo ważne decyzje. Zapewniono poselstwo węgierskie, że królem Polski będzie królowa Jadwiga. Następnie tutaj zapadła decyzja o wyborze, ponieważ Władysław Jagiełło bardzo lubił przyjeżdżać do Sieradza i w nim się gościć. I on też za swojego życia uzgodnił ze szlachtą polską, że po jego śmierci dokonany zostanie wybór jego synów. I tak też się stało, kiedy zmarł Władysław Jagiełło. W tym naszym właśnie kościele zapadła decyzja, że królem zostanie Władysław Warneńczyk, jego syn. Z uwagi na to, iż jako młody e, władca zginął e, pod Warną e, w Bułgarii, e, zachodziła potrzeba dokonania kolejnej elekcji i tutaj właśnie w Sieradzu wybrano Kazimierza Jagiellończyka, który jest uważany za przyjaciela Sieradza, ponieważ niezwykle przyczynił się do rozwoju tego miasta.
Bazylika Kolegiacka Wszystkich Świętych w Sieradzu została oddana do użytku w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku. Potem jej dzieje, jak to dzieje kościołów w Łódzkiem i kościołów w Polsce, były bardzo burzliwe. Była ona niszczona, odbudowywana, znów niszczona, nieraz strawił ją pożar, ale i tak warto na nią zwrócić uwagę.
Obiekt również niezwykle cenny, czternasty wiek, czasy Kazimierza Wielkiego. Tam na tym miejscu poprzednio były trzy świątynie drewniane. Dzisiaj świątynia pod wezwaniem Wszystkich Świętych z wyposażeniem barokowym. E, miała to szczęście, że też nie uległa dewastacji, zniszczeniu w czasie drugiej wojny światowej, a my dzisiaj możemy ją podziwiać, jest odrestaurowana.
A jak jesteśmy w Sieradzu, to warto zadbać o fryzurę, wszak to stąd pochodzi sam Antoine. Fryzjer i stylista wszechczasów, o którym sam Cocteau pisał, że jest poetą i zapewne ten dar pozwolił mu ze sztuki fryzjerstwa uczynić prawdziwą sztukę. A wielki Antoine to po prostu Antoni Cierplikowski, ekscentryk z Sieradza.
Wiele lat temu sądzono, że Antoine Cierplikowski jest albo Rosjaninem, a potem sądzono, że jest Francuzem, dlatego że przez większość swojego życia tworzył właśnie w Paryżu. Ale trzeba podkreślić, że bardzo kochał swoje miasto. To właśnie nad Sieradzem przelatywał samolotem i rozsypywał róże nad miastem. To tutaj spędził swoje ostatnie lata życia, żeby odpocząć od blichtru, od elit. Postanowił uprawiać swój ogródek w bardzo skromnej chatce i po prostu spędzać wolny czas ze swoim psem, w, z, z przyrodą. Przechadzał się w sukmanie ludowej, w długim płaszczu sieradzkim po wałach i tam też wielokrotnie rozdawał dzieciom francuskie cukierki.
To jedna z pierwszych tego typu konstrukcji w kraju, czyli blisko stupięćdziesięciometrowy most wantowy nad Wartą, oddany do użytku drugiego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku przez mieszkańców Sieradza, pieszczotliwie nazywany Mostem Zakochanych. Być może dlatego, że prowadzi do serca Sieradza turystycznego, Sieradza weekendowego, Sieradza wiosenno-letniego, bo można tu popływać kajakiem, pograć w siatkówkę albo po prostu zażyć kąpieli słonecznej.
Szkoda, że mamy jesień.
Sieradz powstał dzięki temu, że mamy tu rzekę Wartę. To właśnie tam tworzyło się życie. Rzeka Warta nadała temu miastu rytm. I dzisiaj ten rytm co weekend wraca nad most, właśnie nad rzekę. Wielu sieradzan nie tylko przychodzi zobaczyć iluminację wieczorem mostu, ale także latem to miejsce żyje, bo mamy i odkryte baseny, i wspaniałą plażę.
Za wspólne oglądanie dziękuję województwo łódzkie.